Tomek, ale kiedy w ogóle do Ciebie przyszła ta propozycja, bo nie miałam okazji rozmawiać z Tobą podczas ramówki i taka dość konkretna zmiana barw stacji, no i też kolega z poprzedniej stacji również tańczy na parkiecie.
Potwierdzam. <laughs> Potwierdzam. A którą część chciałabyś, żebym szybko w trzech zdaniach rozwinął?
To zacznijmy może właśnie od początku. Kiedy przyszła ta propozycja, to taka Twoja pierwsza myśl.
Bardzo dziękuję za tę propozycję, bardzo dziękuję za ten telefon, jest mi naprawdę niezmiernie miło, ale nie. Tak brzmiała moja odpowiedź. Jeszcze byłem gdzieś na scenie, więc był rozgardiaż, trochę nie miałem zasobów, żeby w ogóle jakoś się rozwijać, kontynuować, ale moja pierwsza myśl była dokładnie taka. Absolutnie, to nie mój świat, ja nie tańczę, znaczy lubię tańczyć, ale nie umiem tańczyć. Jestem zwykłym typem z bloku, który jak słyszy muzykę, no to oczywiście rusza się w jej rytm, ale ona mi za bardzo nie przeszkadza w tańcu. Raczej partnerka mi przeszkadza, albo bardziej ja jej. Więc to była taka szczera, prawdziwa odpowiedź. Wiesz, wróciłem do domu, już to mówiłem, ale jako że wtedy nie mieliśmy okazji, to pozwól, że powtórzę. Odpowiadając na pytanie tak całkiem szczerze, wróciłem do domu, będąc przekonanym, że Agata powie dokładnie to samo. Kochanie, nie uwierzysz, zadzwonili do mnie z Tańca z Gwiazdami, jako taki właściwie żart, dykteryjka. No i co? No wiadomo, no podziękowałem, odmówiłem, no i tyle. Nie, nie, ty musisz tańczyć, musisz się nauczyć tańczyć, będziesz tańczył, będziesz mnie zabierał na tańce, będziemy tańczyć. Także wtedy pewnie zapadła decyzja, chociaż ja jeszcze się z tym boksowałem dobry miesiąc. Także to był proces.
No dobrze, a wasze takie spotkanie tutaj z Maćkiem, jak przebiegło? Rozmawiacie? Jest trochę taki duch rywalizacji?
Żadnego ducha rywalizacji jest. Wiem, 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 tu nie będziesz miała ani krwi, ani łez, ani bólu, ani siniaków, ani pięści. Jest pełne, pełne wsparcie. Naprawdę. To, wiesz, wchodzisz zupełnie do nowego środowiska, do zupełnie nowego otoczenia i nagle spotykasz kogoś, kogo znasz, no to to jest zupełnie ludzkie i naturalne. Dla Maćka to też jest nowa sytuacja, chociaż już trochę w niej jest i obcuje, ale nie, no przywitaliśmy się, uściskaliśmy się, zbiliśmy piątkę i jesteśmy w tym razem i mocno. Tak po kumplowsku.
A jest na przykład szansa, że dołączysz do czy Halo tu Polsat, czy właśnie do jakiegoś innego formatu w telewizji Polsat?
Wiesz co, ja jestem typem, który stara się żyć tu i teraz. Przeszłość była, przyszłość niepewna. To, co jest ważne i na co mamy wpływ i czego chcemy doświadczać i smakować, to jest tu i teraz. W ogóle o tym nie myślę. Jestem teraz w Tańcu z Gwiazdami. Właśnie zatańczyłem swojego pierwszego walca w życiu. Na oczach, no nie wiem ilu, ale przed taką publicznością, na takim parkiecie, na takiej sali, z taką partnerką u boku.
Jakoś, wiesz, pokonałem mnóstwo swoich lęków, cały czas z tym walczę, bo widzę te momenty, kiedy powinno być trochę lepiej, kiedy powinno być trochę prościej, kiedy ta głowa nie do końca tak, że trochę te palce inaczej, ta dłoń inaczej, z tym obrotem powinno być płynniej, z równowagą.
Widzisz, to jest ta samokrytyczność, o której ci mówiłam.
A, i to jest to, co mówiłem, że jak pytasz o jakiegoś ducha rywalizacji, jest. Dzięki. Widzisz, a ja mam...
Tych błędów, ale teraz jak o nich powiedziałeś, to będę zwracać uwagę.
No. A właśnie powinno być tak, nie, okej, ale powinno być tak, żebym przede wszystkim ja starał się może na to za bardzo nie zwracać uwagi, tylko wiesz, nie być tylko i wyłącznie silnym w gębie i teorii, że tu i teraz jest ważne, tylko rzeczywiście być także praktykiem, czyli czerpać pełnymi garściami z tego, że jestem w objęciach i pod opieką no takiej trenerki, takiej partnerki, że Daria jest tutaj blisko, ma dla mnie tę cierpliwość, całe serducho, serdeczność, uśmiech i wszystkie swoje zasoby, całą swoją wiedzę.
Tomasz, nie zwracaj.
I wiesz, stary, ciesz się tym. Jak gdyby pytasz o ducha rywalizacji, jest, ale ten duch rywalizacji, już mam to ten miesiąc, który trwał od momentu, kiedy rozmawiałem z Agatą do momentu podjęcia decyzji, to ja sobie to w głowie tak mocno poukładałem, rozeznając to i rozważając, że ten duch rywalizacji jest. Jest jeden gość, jeden rywal, jeden typ, z którym ja tu się biję, z którym walczę i muszę się z nim zmierzyć. I nikt inny. I to jest Tomek Wolny. Jak ja sobie z nim poradzę, no to będzie super.
Tomku, a zdarza ci się czasami tęsknić za telewizją polską?
Za ludźmi, wiesz? Za ludźmi bardzo. Bardzo. Za ludźmi, za widzami. Bardzo, bo my tam byliśmy rodziną. Mieliśmy taką, znaczy może nie byliśmy rodziną, bo rodzina to są pewnego rodzaju zupełnie inne więzi. Natomiast mieliśmy taką niezwykłą rodzinną atmosferę. I za tymi relacjami bardzo tęsknię. Cieszę się, że bardzo dużo dobrych ludzi tam zostało. Cieszę się, że tam są, bo to znaczy, że mimo wszystko został tam ktoś niezwykle wartościowy i to jest super. I za ludźmi bardzo tęsknię.